No dla mnie to były trochę chore procedury, ale no trudno, skoro tak musiało być, to ten przedwczesny poród, dzieci moje w domu, odizolowane od wszystkiego. Jeśli ją nie wypiszą, to ja chcę tam przyjeżdżać. Chcę ją zobaczyć, no bo już za długo to trwało.
Tak. Wiem, czy ty tak masz, że tobie się może wydaje to takie normalne, oczywiste, że nie ma za bardzo tutaj mówić, a tutaj się może okazać, że wiesz,
Tak, tak. Jak przyjdzie co do czego, to coś tam można opowiedzieć.
dla kogoś to może być naprawdę otwierające, zwłaszcza dla tych, dla których no, ten pierwszy poród, czy pierwsze dziecko, czy choćby nawet, tak jak ty mówiłaś o wcześniakach, tak?
Tak.
To już w ogóle nie da się chyba do tego do końca przygotować.
Nie, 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 nie.
Tym bardziej, że no raczej ludzie się nie spodziewają najgorszego, nie?
To zawsze tak, to zawsze przychodzi po prostu niespodziewanie.
I w sumie tak niespodziewanie było też z Sarą, tak? Że tutaj trójka dzieci i kolejnej nie wiadomo jak.
No to tak, tak. I kolejne, i nie wiadomo jak, nie wiadomo co, ale tu mi mąż szybko ostudził. Ostudził, powiedział mi, przecież damy radę, z trójką daliśmy, no to z czwórką też damy.
Zmieścimy, tak?
Tak, ta ciąża była... Na początku w sumie też było wszystko okej, tylko że pani doktor powiedziała, że już profilaktycznie zakłada mi szew okrężny, ze względu na te wcześniejsze dwa szwy okrężne, to musi mi założyć, więc to już była taka procedura, po prostu się położyłam, założyli mi szew okrężny dla mnie.
Mhm. Tak. A możesz tak pokrótce powiedzieć, jak to wygląda, na jakim takim...
To wygląda tak, że kładę się do szpitala i pod znieczuleniem takim, że mnie usypiają tam na krótko, na 20 minut.
Mhm.
I zakładają mi ten szew, po prostu lekarz tak na szyjce zakłada ten szew.
Aha.
Dokładnie tam można sobie poczytać, jak ktoś jest zainteresowany tym, jak to wygląda.
Mhm. Ale no trzeba się przygotować, że trzeba do szpitala pójść i...
Tak, trzeba się przygotować, że to jest szpital i że to jest właśnie ten, bo czasem jest stres, że usypiają. No to usypiają na chwilę. Fakt, że to nie jest przyjemne, ale da się to przetrwać.
Mhm.
No i później się człowiek budzi, nie wie gdzie jest, a szew już jest założony. I
I później jeszcze musisz trochę poczekać w szpitalu, czy już od razu wychodzisz?
nie pamiętam, jak to było. Wiem, że założyli szew. Nie, na drugi dzień już wyszłam. Tak, już jak było wszystko dobrze,
Czyli mniej więcej można zamknąć to w jednym dniu, tak?
posprawdzali, tak, to było, to już wyszłam.
Mhm.
Zaleceniem oszczędzania się oczywiście. To już jest oczywiście zalecenie na ciężko.
A przy trójce dzieci to tak dało radę? <laughs>
Ona powiedziała, żebym więcej polegiwała, więc wykorzystywałam ten czas tak, że leżałam i śmieję się, że to też był taki czas dla dzieci, że brałam jakieś, nie wiem, puzzle, cokolwiek i po prostu leżąc coś tam ich zainteresowałam.
Mhm, mhm. No. Mhm.
I to też było dobre. Także no, tylko że tutaj właśnie wszystko było dobrze do momentu, bo to było w trakcie już tej pandemii.
Mhm.
Ja zachorowałam. Ja nie miałam objawów
Specjalnych?
Jakieś łagodne te objawy, nic się tam nie działo takiego.
Mhm.
Fakt, że był trochę kaszlu, jakaś gorączka. I po 3 dniach choroby czy 4 dniach, no takie miałam taki szok, no bo wstaję rano i znowu jest ten krwotok.
Mm.
Znaczy w ogóle, jeśli jeszcze przed tym wszystkim, bo to jest też ważne, żeby też zwracać na takie rzeczy uwagę, że ja myślałam, że mnie boli, nie wiem, jelito, czy tak po prostu jakby nie dopuszczałam do tej myśli, że coś się może dziać, a to się już okazywało, że to już były jakieś skurcze.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
A nad ranem się już zaczął się ten krwotok.
Który to był tydzień mniej więcej?
30, prawie drugi.
A.
Prawie 32, prawie. Poród się od tego krwotoku już pojechałam do szpitala i też procedura po prostu zatrzymywania porodu kroplówkami. Różne nieprzyjemne rzeczy, bo to okres pandemii, trudny, ciężki czas w ogóle pobytu w szpitalu i mimo powstrzymywania kroplówkami nie udało się. Kolejny dla mnie był na początku taki, nie wiem, czy nie porażką, ale taki, że nie zdołałam naturalnie urodzić, tylko po prostu miałam cesarskie cięcie. To było też dla mnie nowość w tym czasie, więc lekarz po tym, że jak już po prostu nie było postępu w zatrzymywaniu tego porodu, po prostu zdecydował o cesarskim cięciu.
Mhm. Tak. A ty się zgodziłaś, tak? Że tak
Zgodziłam się, no musiałam się zgodzić, chociaż to było ciężkie dla mnie. Ale no
liczyłaś, że jednak naturalnie, tak? Że się urodzi, czy...
nie dałabym rady naturalnie urodzić, ponieważ ona była ułożona pośladkowo.
Aha. Mhm. Mhm.
No tak, była pośladkowo urodzona.
No położne może też nie mają doświadczenia w przyjmowaniu takich porodów.
Także tak.
Mało chyba kto.
I w ogóle był poród wcześniaczy, także no to też jest inaczej.
Tak.
No tu jest zagrożenie życia i po prostu szybko muszą dziecko wyjąć i no.
No bali się, bali się. Tak.
Także dla mnie to tak jakby było, nie było jakąś tą nowością dużą, bo już przechodziłam to wcześniej. Ale nowością było cesarskie cięcie. Pierwszy raz.
Tak, tak.
I
I pewnie jak pandemia, no to nie wpuszczali męża, nie mógł być.
okropny czas, ciężki czas w szpitalu, bo leżałam tydzień, bo musiałam wyzdrowieć do końca tego, tak jakby jeszcze mnie obejmowały ten, jak to się nazywało, kwarantanna, nie wiem co to było, izolacja.
Aha, bo to się nałożyło, tak?
Tak, także ja jeszcze tydzień leżałam.
Mhm, mhm.
Trafiłam w okropny czas, bo byłam sama.
Tak.
Jeszcze się wtedy trafiło, że właśnie sama w ogóle na oddziale, Leżała tylko obok mnie pani, taka tam i byłam sama.
Jedna.
Pielęgniarki, lekarze, nikt się nie kręcił.
Tak.
Mąż nie mógł przychodzić, dziecko w Kielcach.
No to rzeczywiście bardzo sama, nie? Że nawet dziecka nie ma.
<clears throat> Tak, także czas, który też widocznie mi był potrzebny. Tak mi się wydaje, bo też mi wiele rzeczy, że tak powiem, nauczył, ale trudny. Mogłam porównać, że cięższy czas może duchowo niż poprzednie.
Mhm, mhm. Niż wcześniej.
Tak. Tu się bardzo, bardzo się wysilałam. I taka jest prawda, że przez ten tydzień cały czas była modlitwa, bo bym sobie nie poradziła bez modlitwy, bo to było ciężkie dla mnie przetrwanie tam.
A z czym tak trudno było ci się pogodzić?
Pogodzić może z tym na samym początku, że nikogo... No, że dziecko jest znowu w Kielcach, że ten przedwczesny poród, dzieci moje w domu, odizolowane od wszystkiego, od ludzi. Od ludzi, bo to było tak.
Tak, tak. No, ludzi ci brakowało.
Nie było po prostu ludzi, była pustka.
Mm.
I w nocy, najgorsze noce, bo samemu trzeba było po prostu w nocy być na tym oddziale ciemnym. Takie doświadczenia. I właśnie wtedy pomagała mi modlitwa. Wtedy miałam czas, modliłam się, bo <laughs> inaczej się śmieję, żebym wyskoczyła przez okno, bo psychicznie nie byłam w stanie tego wytrzymać, naprawdę.
Mm. Mm.
<laughs> Śmiałam się, że otworzę okno i wylecę po prostu. No ale jeszcze tym bardziej, że mąż był chory w domu z trójką dzieci. Mąż miał duszności, gorzej to przechodził.
Mm.
I ta świadomość, że ja nie mogę wyjść, a on tam jeszcze leży chory w domu, no to mnie <laughs> coraz bardziej
Mm. No dobijało.
dołowała.
Mhm.
No także
No to też dla niego trudno, bo tutaj jest chory, a jeszcze się zajmować dziećmi.
tak.
Pomóc.
Pomóc, bo mnie, no ta izolacja, także nikt nie mógł przyjść.
No straszne.
On tam siedział w tych dusznościach, w tym z tlenem przy buzi.
Mhm.
Te dzieci latające, jeszcze uspokojenie sytuacji, żeby te dzieci tak nie odczuły tego bardzo, no to też go podziwiam, że on tak wszystko to ogarnął.
Tak.
A ja tylko cóż, no leżałam w szpitalu i tylko leżałam, także ja nie mogłam nic zrobić. To też było wszystko niezależne ode mnie.
Mm. A jak się czułaś, w sensie tak mi chodzi tak fizycznie po cesarce?
Oj, fizycznie właśnie porównując porody naturalne, a cesarskie cięcie w moim przypadku, bo różnie dziewczyny mówią.
Mhm. Różnie to bywa, wiadomo. Mhm.
W moim przypadku było tak, że wolałabym rodzić naturalnie, bo cesarka dla mnie była traumą.
Mm.
Szczególnie te pierwsze te doby. Byłam strasznie obolała.
I podziwiałam w ogóle mamy, które są po cesarce i że przy dziecku, bo ja nie miałam tego dziecka, więc
O tyle miałaś, że mogłaś...
tak, że mogłam po prostu leżeć i w tych bólach, ale właśnie porównując to nie.
Tak. Mhm.
Była to dla mnie jakaś trauma, na pewno.
Ale trauma bardziej to po tej cesarce.
Tak, bo sama cesarka, no to nie, tylko mi tak było trochę szkoda, bo pamiętam jeszcze przed samą cesarką, to ona miała jeszcze tak czkawkę, tak czułam, że ona się jakoś tak dobrze czuje w tym brzuchu, a oni muszą mi ją wyjąć z tego brzucha.
Wyciągać.
I to było takie traumatyczne.
Mm. No tak, dla dziecka też to jest trudny moment, bo tak się wszystko nagle, nie dzieje.
Tak, a jeszcze jak wyciągnęli ją, to nagle tutaj kosmitów spotkała. Bo wszyscy w tych kombinezonach.
<laughs>
Śmiałam się.
No tak, w sumie co pierwsze, chociaż dziecko w sumie mało widzi, <laughs> ale coś tam pierwszego, no to nie ciebie.
No mało widzi, ale tak tylko, tak. W każdym bądź razie, no jak się urodziła, to od razu też została przewieziona do Kielc.
To... Tak.
No i tak to się potoczyło jak w tamtym, tylko że trudny czas mówię, bo przez 1,5 miesiąca jej nie widziałam.
Ojej, naprawdę długo.
Nie widziałam jej po prostu. Nie mogłam dowozić pokarmu, nie widziałam jej, więc te 1,5 miesiąca tylko przyjeżdżałam pod drzwi, dałam pieluchy i odjeżdżałam.
Ewentualnie mleko może później, czy nie?
Nie, mleka nie pozwolili dowozić, ona była sztucznie karmiona, także to też mnie podwójnie bolało, ale starałam się to przyjąć.
Nie, też nie pozwolili. Mm.
Mówię, że tak musi być, tak po prostu tak musi być i muszę to przyjąć. Nie mogę się załamać. Chociaż były ciężkie chwile, że już nie wytrzymywałam, bo 1,5 miesiąca nie widząc dziecka, no to były różne myśli.
No tak, no tak, bo wiesz, w przypadku, tak jak opowiadałeś, drugiego porodu, co był wcześniak, ale za to mogłaś pojechać, mogłaś być, nie?
Tak, mogłam. Tak.
To jest, co też było trudne na pewno, ale jednak tutaj to chyba jeszcze gorzej.
Tak, to była taka sytuacja właśnie, no właśnie się to złączyło z tą pandemią i to wszystko było powywracane. Dlatego się...
Nie pozwalali ci w ogóle wejść, tak?
Nie. Tym bardziej, że ja już to przeszłam, także no dla mnie to były trochę chore procedury, ale no trudno, skoro tak musiało być, to tak musiało być i tyle.
Mm.
Tak samo mleko straciło tak jakby znaczenie wtedy, nie? Wartość tego mleka, bo no nie mogłam dowozić.
A wiadomo dlaczego nie mogłaś mleka?
Także
Jak mogłaś przecież pieluchy czy inne rzeczy, to czemu mleko nie?
no nie, tak, no ciężko, czy przechowywać nie mogli, nie wiem, już nie... Bo ja pytałam się, czy mogę dowozić mleko. Pani powiedziała, że nie, pielęgniarka. Później też potwierdzali, że dziecko, nie wiem dlaczego. Bo wiem, że w innych szpitalach w Polsce można było, to akurat nie.
Mhm.
Także to chyba indywidualnie ustala osoba, która rządzi, nie?
Mhm. Jeśli może podobnie było, że też matki nie mogły być. Nie wiesz tego? Czy też tak było, że matki nie mogły być?
W innych szpitalach też tak, bo znaczy były też mamy, które nawet swoich dzieci 2-3 miesiące nie widziały, bo ja to wszystko po prostu orientowałam się w tym. Czytałam po prostu dużo i tak było, że 3 miesiące nawet dzieci nie widziały.
Mhm.
To
No straszne.
Ciężki okres wtedy był, ciężki, naprawdę, na wczesne porody, na wszystko. Także to się dodatkowo tak jakby nałożyło.
Tak, w sumie chyba nawet jakiekolwiek porody.
Tak, jakiekolwiek, no bo <laughs> naturalnie też pewnie, znaczy jak wszystko się odbywało dobrze, to też były ograniczenia, także na każdym etapie.
No. Tak. Tak, tak, to chyba to będzie taka pasmo takich historii właśnie bardzo trudnych, nie? Porodowych, co tak widać było, że już coraz lepiej, coraz lepiej, a nagle takie ciach i wszystko ucięte.
Tak, tylko tu właśnie jeszcze w tym ostatnim porodzie już właśnie duchowo było trudniej z tego względu, że no cięższa sytuacja i trzeba było sobie to wszystko...
Tak.
Ale zobaczyłam tą różnicę, że potrafiłam tak jakby w ogóle przed samym porodem to się pomodliłam. Już tak potrafiłam to oddać.
Mhm. Czyli, że tak po prostu to zrobiłaś, tak świadomie oddałaś to jemu.
W tym sensie, że dzieje się, tak, tak. Dzieje się, musi być i to nie jest zależne ode mnie. Czułam zresztą, czułam opatrzność Bożą i na sali porodowej i później i przez cały czas czułam, że Pan Bóg jest.
Czy czujesz się lepiej, czy potrzebujesz to jeszcze przepracować w sobie? Ten moment, ten trudny moment, co wydarzył się.
Na pewno ten moment mnie wzmocnił. Wzmocniłam się, jeśli chodzi, no bo codziennie się nawracamy, ale tak jakby ta wiara się troszkę na inne tory zbiegła w tym czasie.
Mhm.
Było załamka, było załamanie, ale później jeszcze mąż znowu cały czas mi powtarzał właśnie te słowa i ufaj, ufaj, ufaj. Cały czas mi powtarzał. I to mnie tak motywowało. Ufaj.
Tak, czyli on takim głównym wspieraczem, tak?
Więc tak, przez
Przez wszystkie te momenty.
wszystkie momenty. Także <laughs> mogę tak powiedzieć, że no to te wszystkie momenty nas jakby w jakiś sposób też scaliły, przybliżyły do siebie. Do Boga mocno, tak. Chociaż wiadomo, mamy wzloty i upadki i niech sobie też tak.
No, jesteśmy ludźmi.
Każdy jest tylko człowiekiem i
Ale nie obraziłaś się, tak? Bo przecież mogłabyś.
Nie obraziłam się. Wręcz przeciwnie, w takich trudnych sytuacjach właśnie bardziej uciekałam.
Mhm. Bo czasami no, ludzie się obrażają, co też w sumie jest jakoś tam jakimś odruchem, nie? Że jak się dzieje krzywda.
Tak, być może jest odruchem, może po prostu obrażają się, ale później po jakimś czasie też wracają, nie? Bo to zawsze jest tak, że w danym momencie, a później z perspektywy czasu, jak się na to patrzy, to ja tak uważam, że wszystko w ogóle, wszystko jest łaską. Moje macierzyństwo jest łaską i moje karmienie jest łaską i wszystko jest łaską.
Tak. Z twojej historii jakby to powiedzieć, że to naprawdę cud, że masz tą czwórkę dzieci, bo z innej strony niektórzy to, a urodziło się jakby tak i jest, a tutaj to naprawdę dużo wysiłku, dużo poświęceń, żeby one były i że one żyją, że rzeczywiście to, że one są, to jak ktoś tak patrzy z zewnątrz, no to wiadomo, nie widzi tego, bo nie zna historii, ale wy to wiecie, że to To naprawdę jest niesamowite, że on przeżyło.
Tak, cud. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. I w ogóle jeszcze, co jest ważne, że właśnie już jak jest czwarte dziecko, to podejście...
Właśnie, co się wtedy dzieje? Bo ja nie mam.
<laughs> Wszystko przed tobą.
<laughs> Co się wtedy dzieje? O, zobaczymy. Ale już miałam takie wrażenie, że jak, wiesz, jedno dziecko, drugie, ale trzecie to tak po prostu wszystko rozwaliło, wszystko wywróciło.
Nie, czwarte u nas, jeśli chodzi o małżeństwo, nic się nie zmieniło, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Jeśli chodzi duchowo, tak samo wzmocniliśmy się. Bardziej chodziło może z przyjęciem tego czwartego dziecka wśród rodziny,
No tak, co inni powiedzą, tak? Czy co, jak zareagują?
co inni powiedzą, bo od strony rodziny to było na początku tak średnio. Jak lekarze to przyjmują, bo też lekarz zdrowotnie, właśnie co to mówię, że tutaj właśnie się tak ściera jakby wiara z tym, co powie lekarz, bo lekarz mi dużo rzeczy powiedział, też nieprzyjemnych.
Zdrowotnie nawet. Mhm.
Miałam w głębi duszy coś takiego, że no cóż, to jest człowiek, on do mnie mówi, ale ja wiem, że jest ktoś wyżej i nawet jak on coś do mnie mówi złego, to ja tak jakby mogę się popłakać, mogę się złamać, ale no za chwilę przychodzi takie coś, że no jest Pan Bóg większy od tego wszystkiego, co on mi mówi, co się dzieje i tyle.
Czyli co się potem wydarzyło po 1,5 miesiąca? Mogłaś już ją odebrać ze szpitala?
Odebrać, tak, bo już pod koniec to już w sumie jeszcze zadzwoniłam do szpitala, bo nie wiedzieli, kiedy wyjdzie, więc chciałam się dowiedzieć, bo mówię, że jeśli ją nie wypiszą, to ja chcę tam przyjeżdżać. Chcę ją zobaczyć, no bo już za długo to trwało.
Tak, tak.
Ale już wtedy mi ordynator powiedział, że proszę się nie martwić, za 2 dni ją wypiszemy, bo już jest stabilnie i wróci do domu.
Mhm.
Także
Czyli przez te 1,5 miesiąca to cały czas codziennie, nie wiem, dzwoniłaś, czy tam dzwonili?
dzwoniłam i po prostu rozmawiałam z lekarzem, nie jeździłam tam, bo nie było po co. Jeździłam tylko raz na jakiś czas, żeby dowieźć jakieś pampersy, coś takiego.
Tak, tak.
I oni przysłali zdjęcia na maila dziecka.
Mhm.
Także mogłam przez zdjęcia patrzeć.
Tak, i informowali, co się dzieje, tak?
Tak, tak, informowali o stanie zdrowia na bieżąco.
Mhm.
Także kontakt był dobry, no, telefoniczny i
A też tak było, że było zagrożenie życia cały czas? Czy niekoniecznie? Czy już...
u niej troszkę krócej. Na początku było, bo też była pod respiratorem, ale u niej nie było takich przejść jak wylew czy kardiologicznie.
Mhm. Było w porządku. Czy tam w miarę?
Kardiologicznie coś tam było, miała tachykardię, ale to później też się wszystko wycofało.
Mhm.
Także no, musiała brać jeszcze leki po wyjściu z domu, brała przez pół roku leki, takie na tą tachykardię, ale jakoś to znacząco nie wpłynęło na funkcjonowanie jej. Także
Też trzeba jakoś ją kontrolować od tego wyjścia od szpitala?
to znaczy już się zakończyło to kontrolowanie, też było przez pierwszy, tak jak w tamtym przypadku, przez pierwszy rok są kontrole u specjalistów.
Przez pierwszy rok. Mhm, mhm.
Teraz no, musimy się trochę kontrolować, bo ona Troszkę z mówieniem, cięższą mowę w ogóle, no teraz mało mówi. I troszkę ten chód.
No tak, a niecałe 2 latka, tak? W grudniu będzie miała 2 lata.
Tak, tak, tak. Także pod tym kątem kontrolować. A tak to no nie, już wszystkie poradnie obskoczyliśmy.
<laughs> Zaliczone, tak?
Zaliczone.
I wszystko dobrze.
Tak. No na razie dobrze, wszystko dzięki Bogu, wszystko dzięki Bogu. Nie widzę w tym żadnego innego działania, jak tylko Pana Boga. Także
Jak to jest właśnie, jak ma się synów, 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 tak? Że trójka synów, a potem jak się pojawia córeczka.
no ja się śmieję, że chyba Pan Bóg widział to pragnienie. Chciałam mieć córkę. I to cały czas, tak, tak w ogóle.
Mhm, tak w ogóle. Mhm.
I ta myśl znowu za mną chodziła. Po trzecim dziecku chodziła ta myśl. Czy nie byłam zdecydowana na czwarte dziecko, ale chodziła ta myśl, że chciałabym mieć córkę.
Zobaczyć, jak to jest.
Żeby zobaczyć, jak to jest, że... No i się stało. Po prostu moje pragnienie zostało wysłuchane.
Super, czyli masz właśnie taki naprawdę full pakiet, tak?
Także...
I też to jest niesamowite takie doświadczenie i taka wytrwałość. W sumie tak naprawdę przy każdym dziecku, tylko że te momenty, które opowiadałaś, że są takim pokazaniem w sumie i ile w stanie jest się znieść. I tak jak powiedziałaś, że w sumie nie do końca byłaś w stanie to znieść.
Nie, ja mówię, to tylko jest się w stanie znieść takie momenty właśnie z Panem Bogiem, bo bez tego to tylko możemy od strony ludzkiej, po ludzku na wszystko patrzeć i wtedy to no, zniesie nas na złe tory, bo doprowadzi.
A byłaś w jakichś kontaktach czy grupach rodziców, którzy mają jakieś wcześniaki? Gdzie już czerpałaś informacje na ten temat?
Była taka grupa na Facebooku, można było sobie w tą grupę po prostu wstąpić i tam się na bieżąco każdy informował.
Mhm.
A w przypadku tego drugiego porodu, co miałam wcześniej, to żeśmy tam w szpitalu już, jak można było, z rodzicami się spotykaliśmy i żeśmy rozmawialiśmy. Są też co roku tam zjazdy wcześniaków, były organizowane, także jeździliśmy, też tam się kontaktowaliśmy.
Mhm.
Też się założyło jakieś tam znajomości, bo z rodzicami się też zżywaliśmy, no bo codziennie byliśmy, także to też było takie fajne.
Tak. Mhm. I jest jakiś dzień wcześniaka? Jest jakiś taki dzień narodowy?
Tak, tak, 17 listopada chyba jest. Pandemia znowu przerwała te zjazdy i też tych zjazdów później nie było. Także nie wiem, czy teraz wrócili do tych zjazdów, czy nie, bo ja już nie jeżdżę,
Mhm.
także można tam się powymieniać też doświadczeniami i coś tam ewentualnie uzyskać jakąś pomoc tak samo, także to też jest dobre.
No tak. Czyli nawet w danym szpitalu chyba można się dowiedzieć, tak?
Tak, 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 to już wszystko.
Czy są jakieś grupy, czy są jakieś zjazdy? Mhm.
No teraz w internecie, no to łatwo.
Wszystko. Teraz w internecie to jest wszystko, <laughs> także nie ma problemu.
Tak, tak, tak. W sumie to też są takie ważne informacje, nie? Że co się dzieje, co robić, nie robić.
Tak, bo czasami właśnie nie wiadomo, a ci, co już przez to przeszli, no to wiadomo, że są bardziej rozwinięci w tym temacie i mogą coś pomóc. Także to też jest ważne.
Mm. To właśnie w takim temacie wcześniactwa, bo masz podwójne, tak, doświadczenie.
Tak.
Co mogłabyś powiedzieć właśnie takim rodzicom, co mają wcześniaka? Co warto byłoby im powiedzieć?
Po pierwsze, żeby jeśli się pojawi wcześniak, jeśli się urodzi dziecko wcześniej, możemy się załamywać. Musimy po prostu przyjąć to wszystko, co jest, być ze sobą, wspierać się nawzajem. Bardzo ważna rola męża, to już mówię po prostu przez wszystkich. To jest właśnie najważniejsza rola męża, żeby wtedy wspierał żonę, bo jak nie ma tego wsparcia, to jest ciężko właśnie tak samemu. A tak to jak żona ma wsparcie w mężu, to wszystko jest łatwiej przyjmować.
Tak, bo też często no, siłą rzeczy wynika tak, że najczęściej to mama pewnie jedzie do dziecka.
Tak, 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 no.
Może jak się uda jeszcze z laktacją, no to też siłą rzeczy ona powinna...
Tak, tak. Mama, no cały czas mama, no mama jest tak jakby cały czas z dzieckiem, tata też oczywiście, ale mama najczęściej, no bo tata musi pracować, czy no to są różne sytuacje, także, ale nawet wsparcie takie właśnie w rozmowie, wsparcie słowem to bardzo dużo daje.
Mm. Tak, tak.
Nie słuchać jakichś historii
Mhm.
o wcześniakach, którym różnie się tam powiodło, czy po prostu skupić się na swojej sytuacji, co jest tu, teraz, co jest mi dane teraz, w danym momencie.
Mhm.
Nie skupiać się na tych negatywach, że on może być niepełnosprawny, że on może być taki, że, bo to nic nie wnosi.
Mhm.
Przyjmować sytuację taką, jaka jest na dany czas.
Tak, czyli jeśli macie wcześniaka, to nie zamartwiać się tym, że coś się może wydarzyć, tylko żyć tu i teraz, bo w sumie też tak, oby tak się wydarzało, ale no czasem się tak wydarza, że nawet jeśli się martwimy o coś, że coś tam, a potem nie wydarza się to.
Tak. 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 Nie wydarza się.
I po co się martwić?
I na darmo to martwienie się. Także myślę, że takie sprawy, cały czas mówię właśnie do osób wierzących, że takie sprawy niezależne od nas to no, oddajemy Panu Bogu, bo to my nie mamy na to wpływu, co się stanie. Nie mamy po prostu.
Tak, tak. I nawet pod tym względem, bo przecież różnie może być, nie?
Tak, tak.
Różnie się może wydarzyć.
Tak. Taka wiara, że góry przenosi, jak to się mówi.
No bo przecież...
Właśnie w Piśmie Świętym jest tak napisane, że jak będziesz miał, jak to było, wiarę jak ziarnko gorczycy, to powiesz tej górze, żeby...
Tak. Tak, to chyba nawet...
No i na mnie też te słowa działały.
Mhm.
Tak jakby mnie budowały, że dane mi słowo, ja w niego wierzę.
To słowo, co mi zostało dane.
Jejku, jak to pięknie, że właśnie o tym powiedziałaś, bo ja przygotowałam prezent jeden z, ale ten myślę, że będzie taki dla Was, dla Ciebie, jak już mówisz o tym słowie, więc fajnie, że akurat to wybrałam, bo zrobiłam taki plakat i zobacz, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Jecie. <laughs>
To też pasuje do tych najbliższych świąt Bożego Narodzenia, więc możecie sobie powiesić w domu, więc proszę bardzo.
Tak. Tak, tak. Dobrze, dziękujemy. <laughs> Super, będziemy mieli co na ścianie, bo tak mamy mało, oprócz obrazu oczywiście Matki Bożej, mamy mało takich, no bardzo nas, no także widzisz?
Naprawdę? No to skąd ja to wiedziałam? <laughs> Dziękuję Ci, że podzieliłaś się swoim życiem, swoich dzieci i tą walką.
Tak, dziękuję.
Naprawdę podziwiam za tą walkę i za wiarę, tak, że ta z ziarnka gorczycy nawet widać, jak te góry potrafiliście przenosić.
Tak, tak, także tak, prawda.
I proszę pozdrowić, może będzie oglądał Łukasz, <laughs> więc pozdrawiamy i Łukasz, jesteś po prostu the best, jesteś super mąż i super ojciec, więc gratuluję i gratuluję Tobie też, Madziu, bo to przecież ogrom, ogrom pracy i no i w sumie dalej, tak?
Dziękuję.
Dalej trzeba utrzymywać przy życiu te dzieciaki.
No, tak, tak, tak. Trzeba się teraz wysilać.
<laughs>
<laughs>
Tak, ale to właśnie daje dużo, dużo satysfakcji. I dziękuję, bo to też daje też mi takie przemyślenie, że to naprawdę jest cud, że mamy te dzieci.
Tak, tak. I trzeba dziękować, trzeba...
Że to nie jest takie oczywiste, nawet jeśli wszystko dobrze się dzieje.
Tak, i zawsze jak właśnie wkurzą nas czy coś, to jest chwilę, a później trzeba dziękować, że są.
Tak, więc dzięki i dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy serdecznie.
Także ja też dziękuję. <laughs> Pozdrawiamy.